Hej bliźnięta, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Zaczynamy tygodnióweczkę dla Waszego znaku zodiaku, dla nowych osób, które być może tutaj dzisiaj zajrzały. Tylko taka króciutka informacja, że te przesłania tygodniowe są podzielone na dwie części. Druga jest dla singli i jeśli czujecie się w 100% singlami, to tam powinniście sobie od razu przeskoczyć. Czasówka jest w opisie, więc wystarczy to rozwinąć. Ale gdyby było tak, że czujecie się w różnej, w jakiejś innej zupełnie takiej sytuacji życiowej, partnerskiej, biznesowej i tak dalej, to ta pierwsza część będzie bardziej dla Was właściwa, ale i tak możecie to sobie zamieniać, bo obie części są dla znaku zodiaku bliźniąt, więc bierzcie to, co do Was rezonuje. Tym bardziej, że te przesłania są ogólne i o tym przypominam, pamiętajcie. Dobrze, pierwsza grupa, moi kochani, zaczynacie od dwóch kart, które mówią o tym, że tutaj jest zwycięstwo. Zarówno karta sześciu buław i karta świata to samo właściwie przekazują, że tutaj jest uzyskanie jakiegoś zadowolenia, jakaś perfekcja. A dla części z Was tu się pokazuje podróż zagraniczna, ale też tutaj się pokazuje osoba, która prawdopodobnie do Was zmierza w Waszym kierunku. Może to być osoba z zagranicy, może to być coś związane z zagranicą. W każdym razie tutaj tego typu energia też się pokazuje. Bardzo zarysowane tutaj w tym przesłaniu dla Was, moje drogie bliźnięta, mimo tego, że poniekąd przynajmniej część z Was jest w jakimkolwiek partnerstwie, tutaj się pokazuje jakieś złamane serducho. Już jesteście kolejnym znakiem, więc nie wiem, czy to ten tydzień akurat taki będzie, czy akurat taki przypadek. W każdym razie tutaj coś się dzieje, ktoś narozrabia po raz kolejny w jakiejś relacji, a nie do końca tu się ktoś sprawdzi. Ale i tak cały ten początek tygodnia macie jako zwycięstwo, nawet jeśli patrząc pod kątem złamanego serducha, to tutaj i tak jesteście właściwie na wygranej pozycji. To nawet lepiej, że tak się wydarzyło, bo tutaj już nie było za bardzo czego zbierać. Trzeba było to rozczarowanie przełknąć jakoś i po prostu ruszać dalej. W karcie świata też się pokazuje czasami osoba, która w związku partnerskim nie jest do końca lojalna, więc może tutaj też właśnie to się zakończyło dlatego jakimś rozczarowaniem. Ale tak jak powiedziałam, i może i lepiej, słuszniej, dlatego że Już nie musicie się tutaj specjalnie tym przejmować, po prostu odcinacie się i idziecie dalej. A teraz w karcie umiarkowania, którą tutaj też macie, może jeszcze przypomnę tylko o tych kartach, które są, jakie znaki zodiaku mamy? Koziorożca, mamy strzelca i mamy wodnika, więc te trzy znaki i jeszcze tutaj macie podwójnie koziorożca zaznaczonego, ponieważ jeszcze dodatkowa karta też mu pokazuje ten znak zodiaku, no ale nie musi być, bo pamiętajcie, że to chodzi o głównie energię tych kart, a niekoniecznie musi być osoba z któregokolwiek z tych znaków zodiaku. Więc w karcie umiarkowania, wracając do tematu, tu jest dużo cierpliwości, tu jest praca nad sobą, tu jest dużo samokontroli, dyscypliny, którą sobie tutaj będziecie narzucali w tym tygodniu. Czasami porównujecie tu jakieś dwie sytuacje, dwie osoby z jakiegoś powodu. Może tutaj coś właśnie się z tą osobą, która was rozczarowała, tutaj może coś się będzie bardziej jeszcze wam jakby to powiedzieć najlepiej, no, będziecie jeszcze cały czas nie mogli tego rozgryźć i będziecie próbowali to zrobić, więc może tutaj będziecie się jeszcze nad tym zastanawiali przez jakiś czas. Ale tak naprawdę, ponieważ uzyskujecie tutaj bardzo dużą równowagę w tej karcie umiarkowania, to jest dużo takiej dyscypliny i pracy nad sobą samym, więc tak jakby chcecie tutaj wyjść z tego, w co tak wpadliście. Nie wiem, czy niechcący, czy to dotyczyło też innej osoby jakiejś i wy tutaj jesteście jakby tą trzecią osobą, która jakby wspiera tą całą sytuację, bo i tak też może być oczywiście. No w każdym razie tutaj macie jeszcze w tej karcie, przypomnę tylko o tym, że jest tutaj jakiś anioł, który nad wami czuwa, a ktoś was tutaj pilnuje, ktoś na was zerka, ktoś was obserwuje, więc tu jest albo fizycznie jakaś osoba, albo po prostu jakaś duchowa energia taka, która nad wami tutaj w tym tygodniu będzie miała niesamowitą jakby władzę, ale tylko pod tym kątem, żeby was tutaj chronić przed jakimiś rzeczami. Dla osób, które tutaj rzeczywiście się rozczarowały kimś i macie potencjał tutaj kogoś, osobę koło was, która chce wam podarować miłość, więc tak jakby jeszcze z jednego się nie otrząśniecie, a wchodzicie już w następne. Ale też tutaj w tej karcie Asa Kielichów się pokazuje osoba, która Wam chce tutaj coś zaoferować, więc może to być w dwie strony, w zależności od tego, co będzie jakby pierwsze, tak? Co pierwsze się wydarzy. I macie króla mieczy. To tak, po pierwsze tutaj jest, jeśli to by był ewentualny kandydat, oczywiście do tych uczuć, no to tutaj trzeba się jakby skonsultować tutaj z kimś, może ktoś zna tą osobę, nie wchodzić tak w ciemno, ponieważ król mieczy to jest taka ostra, oschła często osoba, już to jest przeważnie mężczyzna po przejściach, więc tutaj nie będzie miał łatwego charakteru i raczej tutaj się to pokazuje jako takie nadużywanie władzy w przyszłości nad waszą osobą, więc uważajcie, panie, dlatego że no to może nie być jeszcze ten moment, ok? Tutaj też się pokazuje w tej karcie Króla Mieczy, bo może tutaj są jakieś urzędy, czy te osoby, które ewentualnie będą z tym w jakiś sposób związane, a wy z tymi osobami. Ktoś, kto jest na wysokim stanowisku często, może to być z waszej pracy, może to być jakiś inny mężczyzna, taki, którego raczej się słucha. Więc ktoś na wysokim stanowisku, a ktoś, kto potrafi, powiedzmy, podchodzi bez emocji do jakichś tematów konkretnych. Łatwo sobie tutaj radzi ta osoba z przepychaniem jakichś trudnych sytuacji też, więc gdyby to była osoba, która was tutaj wspiera w czymś, no to bardzo fajnie, że macie tutaj tą osobę po swojej stronie, a nie jako wroga. Okay. Mamy na końcu głupca, więc w ogóle macie takie karty dosyć solidne, takie konkretne. Głupiec tutaj nam pokazuje jakąś nową drogę, więc albo dla was się pokazuje tutaj, dla pań w szczególności właśnie osoba, z którą będziecie wchodzić w jakiś nowy związek, no bo i as kielichów o tym mówi i głupiec tak samo, więc tutaj jest jakieś wejście w nową relację, a tutaj może być jakaś też przeprowadzka, może być jakaś zmiana domu. Ale też tu się pokazuje taka osoba, z którą trzeba by było przeprowadzić jakąś konsultację konkretną na jakiś konkretny temat, więc może to się łączyć też cały czas z waszą pracą, ale jeśli nie, no to tutaj się pokazuje właśnie jakby bardziej wasze bliskie środowisko, z którym przebywacie, czy przebywaliście, ok? Co jeszcze?
Ja bym tutaj dorzuciła jeszcze, ponieważ mamy tego diabełka na wierzchu tej talii, a tutaj widać definitywnie, że wy w coś nowego wchodzicie, więc uważajcie, bo tak, pierwsze tutaj są jakieś toksyczne osoby, drugie tu są jakieś toksyczne sytuacje, a po prostu w coś wejdziecie, będziecie bardzo kuszeni, a czasami te osoby, które tutaj nas na coś będą kusiły, to jakby w rezultacie to one zyskają, a nie wy koniecznie. Także nowa droga tu się pokazuje, w głupcu macie zawsze coś nowego, coś, czego jeszcze nie próbowaliście, nie znaliście, nawet by wam w sensie do głowy nie przyszło, żeby jakby kiedykolwiek tego spróbować, czy też wypróbować, bo może to dotyczyć jakichś po prostu samych gadżetów, ale też i właśnie takiego czegoś bardziej głębokiego, a więc w tym temacie. Ale tak, głupiec to jednak jest nowa droga, a taka, która będzie w przewadze takiej spontaniczności, takiego łatwości wchodzenia w coś nowego. I mimo tego, że może czasami będziecie mieli jakąś wpadkę tutaj po drodze, to i tak będziecie lubili, będziecie chwalili tą sytuację tak czy inaczej. Więc tyle mam dla Was, moi drodzy. Teraz zapraszam wszystkie single. Zobaczymy, co się tutaj dla nich pokaże. A Wam życzę udanego tygodnia oczywiście. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia. I witam Was, moje drogie bliźnięta single. Zobaczmy, co tu się dla Was pokazuje. I pamiętajcie, przypominam tylko, że jak najbardziej możecie sobie wysłuchać tą pierwszą część, jeśli ta druga dla Was konkretnie przeznaczona z Wami nie rezonuje, nie musi, więc to już myślę, że wiecie. Macie asa kielichów, który się powtarza z pierwszego przesłania. I co jeszcze tutaj mamy? No i mamy rycerza kielichów, więc tutaj się pokazuje osoba, która zmierza w waszym kierunku, albo wy tutaj zmierzacie w kierunku jakiejś osoby. To jest ktoś, kto kieruje się bardzo serduchem, czasami aż za bardzo, dlatego że tutaj są sytuacje, kiedy macie się właśnie kierować praktycznością i nie właśnie logicznością bardziej niż takimi różowymi okularami, ok, które tutaj on potrafi założyć. Dobrze, ale wchodzimy do początku tego tygodnia. Macie królową buław, więc tutaj jest zdecydowanie zapanowanie nad swoim życiem. Ktoś, kto wie, czego chce, osoba, która potrafi zadbać o siebie, potrafi się pokazać, właściwie się znaleźć w każdej jednej sytuacji, ale jeśli to by była jakby wasza energia, to uważajcie tutaj, żebyście też pokazywali tą swoją łagodną stronę, nie tylko tą, kiedy świat musi się dowiedzieć, że wy jesteście tutaj kimś bardzo walecznym, kimś, kto nie ustępuje, ktoś, kto raczej dąży do określonego celu i zdobędzie go jak najszybciej się tylko uda, więc tutaj taka energia się pokazuje. Następną kartę mamy kartę 10 monet, więc tutaj jest jakaś bardzo ładna harmonia. Karta, która mówi o tym, że dużo szczęścia jest tutaj, dużo jest radości i z otoczenia, i od, powiedzmy, jeśli nie macie swojej rodziny, tu się pokazuje rodzina ta rodowa, ok? Czyli właśnie rodzice, rodzeństwo, więc tutaj będziecie z jakiegoś powodu z nimi się więcej kontaktowali w tym czasie. Cztery kielichy. Karta, która no, z tymi uczuciami chyba tutaj akurat będzie dla Was w tym tygodniu. Coś, co Was zawiodło, coś, na co czekaliście, ktoś się może nie pojawił, ktoś nie odpowiada, więc tutaj już zaczynacie wpadać w jakąś taką energię troszeczkę rozżalenia, energia, kiedy nic nam się za bardzo nie chce, tutaj jest rutyna dnia. Karta, która jakby trzyma nas w jednym miejscu, a my specjalnie nie za bardzo się kwapimy do tego, żeby wyjść z tej po prostu energii takiej nostalgii, takiego zamyślania się, siedzenia w jednym miejscu i nie robienia niczego. Nie jest taka straszna ta karta, ale wiecie co, ponieważ mamy następną kartę Asa Kielichów, no to muszę powiedzieć to też, że tutaj, żebyście nie zapijali swoich smutków w razie czego. Przynajmniej to jest dla części z Was. Mam nadzieję, że tak nie jest, ale no ale tak te karty się pokazały, więc muszę o tym wspomnieć. Teraz mamy kartę Rydwanu, więc piękna energia, kiedy bierzecie sprawy w swoje ręce. Wy tutaj ruszacie do przodu, nikt nie jest w stanie was zatrzymać. Karta Rydwanu to jest ktoś, kto zdecydowanie jakby stara się osiągnąć cel, ale to jest karta, kiedy my jakby Czekaliśmy z czymś bardzo konkretnym. Ciągle baliśmy się podjąć decyzję, żeby w końcu się o to upomnieć, w końcu o to zawalczyć, a teraz po prostu coś was tak już tutaj pobudziło do tego, że albo teraz, albo nigdy. I tutaj idziecie i to będziecie robić, ok? Więc tutaj jest działanie w tej karcie, ale takie bardzo konkretne, bardzo takie, kiedy, tak jak powiedziałam, bierzecie stery w swoje ręce i ruszacie do przodu, więc bardzo ładna, silna, bardzo silna taka energia tutaj jest w tej karcie. Nie będziecie tracili tutaj czasu na pewno. 8 monet, karta rozwoju, karta poszukiwania złotego środka na życie, ale też jakieś rozwiązywanie problemów i tutaj właśnie też w związku z tym to się łączy. Co jeszcze? Rozwój, praktyka, nauka. No wszystko w tym temacie, powiedzmy, ok? A wszystko to się łączy, ta karta 8 monet to się kończy w przyszłości z jakimiś pieniążkami konkretnymi, może podwyżką wręcz, ale wy tutaj znajdujecie się w takim momencie swojego życia, że wy tutaj sobie na to jak najbardziej zasłużyliście i wy teraz to możecie odbierać, także ładna energia. Ósemki, pamiętajcie, to są szczęśliwe karty w kartach tarota. No i ten rycerz kielichów, więc tutaj są jakieś uczucia w waszym kierunku jakby wystosowywane. Zaraz wy to zauważycie. Uważajcie, moi drodzy, bo tak, ta pierwsza grupa miała tutaj toksyka jakiegoś, jakąś osobę, z którą tutaj trzeba porządnie się zastanowić nad tym, co robić dalej. Ale wy macie na spodzie dwie monety, czyli to jest karta wyborów i będziecie tutaj wybierać na pewno w uczuciach, bo macie właśnie asa kielichów, więc, a tu jest dwójka, więc to są wybory, dwie osoby przeważnie, dwie jakieś możliwości. Też jakaś podróż się tutaj pokazuje, raczej bliska, może przeprowadzka jakaś, ale samo w sobie tutaj takie dosyć łagodne są te karty, także myślę, że tyle mam dla Was na ten tydzień. Serdecznie Was pozdrawiam, a wszystkiego dobrego Wam życzę. Ze znaków zodiaku Wam się tutaj raczek tylko pokazał w tym rydwanie, więc nie wiem, to może być dla Was może istotne. Więc życzę wszystkiego Wam dobrego na ten tydzień. Pozdrawiam serdecznie, moje drogie bliźnięta, i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.